Oni nie chcą, żebyście zobaczyli ten film. I mówiąc oni, mam oczywiście na myśli waszych najbliższych, którzy zapewne mają już dosyć, że z pudełek od gier i konsol możecie zbudować sobie w mieszkaniu bazę. Ale to jak coś, to mówcie im, że Michał Pisarski mógłby zbudować taką bazę z samych kartridży od gry Jet Force Gemini na Nintendo sześćdziesiąt cztery i że byłby w tej bazie niezwykle bezpieczny, bo, bo nikt tego gówna nie tknie. Słuchajcie, miałem w ogóle tego filmu nie nagrywać, bo to jakieś tam głupotki bez scenariusza i w ogóle, ale stwierdziłem, że jednak moja chęć pochwalenia się obcym ludziom jest silniejsza, więc muszę. A chcę się pochwalić tym, że doszła mi wielka paczka gier, konsol i gadżetów z marketu, bo będę z nimi robił film sponsorowany, ale to nie jest ten film, po prostu te rzeczy są tak niesamowite, tak fajnie wybrałem, że bardzo chcę Wam je pokazać. No i jeszcze trzy itemki sobie osobno kupiłem, to też się gdzieś tam wciśniemy. ZenMarket to jest ta taka stronka, na której można sobie sprowadzić z Japonii różne nietypowe, dziwne japońskie rzeczy, których albo u nas nie ma, albo są, ale znacznie droższe. Jak moja Ada zobaczyła to wielkie pudło, które mi przyszło do domu, to po pewnym czasie stwierdziła, że najbardziej wartościowym elementem całego zestawu jest właśnie to pudło, którym mój synek później bawił się przez trzy dni z rzędu i <laughs> mieliśmy dzięki temu dużo spokoju. Po prostu mogliśmy go obserwować, a on sobie jak mały kurier chodził po całym domu, pchając to pudło i pakując do niego różne rzeczy. Ale nie wiem, czy on był bardziej szczęśliwy pakując, czy ja rozpakowując. Takim na pozór zbędnym elementem może być na przykład soundtrack z gry The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, który znajduje się na, zaraz zobaczymy ilu płytach. Był tani. Na dziewięciu, na dziewięciu płytach, więc przypuszczam, że jest tutaj każdy efekt dźwiękowy, jaki tylko pojawił się w tej grze. Kiedy go posłucham? Nie wiem. I właśnie tutaj się ze mnie żona śmiała, że przecież ja nawet nie słucham muzyki z C D. Nie słucham, ale mam napęd i sprawdzę. Zresztą tutaj wcale nie o same płyty chodziło, tylko o to, że po pierwsze mam właśnie to bardzo ładne japońskie wydanie. Po drugie, no wiem, że to nie jest też jakieś super przekonujące, jest książeczka, która też pokazuje fajnie z ładnymi artworkami, cóż na tych płytkach jest, ale najważniejsze i dlaczego ja to w ogóle kupiłem, to jest edycja specjalna, kolekcjonerska, limitowana, a jest specjalna, kolekcjonerska i limitowana, ponieważ jest tutaj bonusowy przedmiot. To tylko po tym, jak skończę nagrywać ten materiał, stanie na honorowym miejscu w moim pokoju i powiecie, jakiś tam Master Sword durnostojka. Tylko że po pierwsze to jest naprawdę, kurczę, bardzo porządnie zrobione, to jest metal, a nie jakiś plastik, a po drugie to nie jest durnostojka, tylko to jest pendrive. To jest pendrive, na którym można wgrać sobie coś swojego i pendrive, na którym, z tego co rozumiem, jest też muzyka z tej Zeldy, więc niedługo go sobie włożę do komputera i sprawdzę.
ale planuję go też tak po prostu czasami używać. Świetne, piękne, zawsze o takim gadżecie marzyłem. Myślę, że obok kuferka, który mam też z japońskiej wersji Hyrule Warriors, też z Zenmarketu, który przy otwieraniu odgrywa dźwięk otwierania skrzynki z Zeldy, to jest taki najbardziej praktyczny, no wiem, że to akurat niewiele znaczy, ale najbardziej praktyczny zeldowy gadżet, który mam. W tamtym kuferku trzymam sobie pieniądze i jak ktoś chce mi je zabrać, to od razu słyszę. No więc Zelda Tears of the Kingdom soundtrack, jakby chciał sobie ktoś kupić, to dla samego tego pendrive'a polecam. Udało mi się też dorwać kilka drobiazgów z Muzeum Nintendo. Z Muzeum Nintendo, w którym było już kilkoro moich znajomych, za co serdecznie ich nienawidzę, a mnie się jeszcze nie udało, ponieważ no w tej chwili jakoś nie bardzo jest mi po drodze z tym, żeby pojechać do Japonii. Nawet natomiast gdybym pojechał, no to i tak to nie jest takie proste, bo tam, żeby się dostać, trzeba wylosować bilet i losuje się go chyba miesiąc wcześniej, jest kilka opcji, ale w każdym razie dużo wcześniej trzeba stanąć po prostu do walki z innymi fanami Nintendo. No ale są ludzie, którzy chodzą sobie do muzealnego sklepiku i później sprzedają rzeczy z niego i są ludzie, którzy <laughs> później te rzeczy drożej kupują. Ale te ceny były całkiem ok. Mam dwa breloczki. One akurat się kupuje w formie losowej, to znaczy kupując nie wiesz, co jest w środku, ale ja wiedziałem, bo chciałem konkretne. I mam breloczek do kluczy pad od GameCube'a. Ziup, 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 ziup. Bardzo go chciałem. I oczywiście druga, najbardziej ikoniczna konsola w moim życiu i w mojej historii gracza, czyli Gamepad Wii U. To akurat troszkę tak bardziej tandetnie wygląda, no ale w sumie jak mieli tego gamepada zrobić i wszyscy od razu będą z daleka widzieli, jaki jestem fajny i że warto się ze mną zakolegować.
Pewnie, jasne.
I ostatnią rzeczą z Muzeum Nintendo jest ta oto pięknie spakowana koszulka z logo Nintendo sześćdziesiąt cztery. Mam już podobną Virtual Boyową i często w niej chodzę i występuję w filmach, więc na pewno już nieraz ją widzieliście. No i podobały mi się jeszcze wzory GameCube'owe i Nintendo sześćdziesiąt cztery właśnie, ale GameCube'owej akurat nikt nie sprzedawał w moim rozmiarze, czyli w X L, a ta była, więc sobie ją kupiłem i teraz pierwszy raz ją rozpakuję i pewnie już nigdy jej do tego pudełka, w sumie po co mi to pudełko, no ale nigdy jej już nie włożę, do prania wrzucę. Tutaj jest logo tej jakże średniej konsoli, a z tyłu jest rok jej wydania. Jakby ktoś z Was był w Muzeum Nintendo i chciał mi coś kupić, w sensie za moje, ale tak, żeby mi sprowadzić, to odzywajcie się, będę bardzo, bardzo wdzięczny. Dalej, bo to jest dopiero początek, to były najbardziej zwyczajne rzeczy z tych, które kupiłem. No dobra, jeszcze jedna z miarę zwyczajna. To, żeby stopniować napięcie, przejdziemy teraz do tego. Famicom Detective Club The Smiling Man, edycja kolekcjonerska limitowana, czyli taka horrorowa gra, a właściwie nawet nie gra, tylko visual novelka od Nintendo, która ukazała się w zeszłym roku czy dwa lata temu, no dość niedawno w każdym razie. I u nas też miała wydanie pudełkowe, ale nie było wydania kolekcjonerskiego.
Gra zebrała dobre oceny, to jest bardzo ciekawa historia i w ogóle stwierdziłem, że nie mogę przepuścić takiej jednej w swoim rodzaju okazji, żeby zgarnąć sobie jakąś kolekcjonerkę Nintendo, której w Europie ani w Stanach w ogóle nie ma. Tym bardziej, że ona kosztowała ze sto pięćdziesiąt złotych, naprawdę jakieś grosze, prawie że tyle samo co wersja zwykła pudełkowa. Ale może dlatego, że poza makulaturą to tutaj żadnych bonusów nie ma. Jest torba, taka urocza na zakupy pana mordercy, która ma być chyba dowodem w sprawie. To też są dowody w sprawie i coś tutaj, co tutaj mamy, bo to oglądałem już akurat, ale no i kupując wiedziałem, na co się pisze, ale w tej chwili nie pamiętam. A, to są dwie płyty C D z soundtrackiem. Tutaj się ze mnie żona śmiała, że przecież ja nawet nie słucham muzyki z C D. Obiecuję, że posłucham kiedyś tych wszystkich płyt C D z soundtrackami, a przynajmniej włączę je sobie na YouTubie i będę udawał, że to leci z płyty. Bardzo ładny wzorek, bardzo fajnie, że soundtrack jest. Jak to się mówi, a przynajmniej ja tak mówię, lepszy soundtrack w garści niż steelbook na dachu. A steelbook to tylko na dach się nadaje, bo nigdy nie wiem, co z nimi robić. Ej, właśnie tutaj. No i są jeszcze akta sprawy kryminalnej, czyli artbook. No złaś. I oprócz tego, że zawsze mówię o tym, że ze steelbookami nie mam co robić, kolejny powracający motyw w moich filmach z unboxingami. Lubię, jak w artbookach jest jakiś tekst, który wyjaśnia, skąd pochodzą, co oznaczają, jakie były inspiracje za poszczególnymi pracami. No i super, tutaj jest. Dobrze, że żyjemy w czasach translatora Google'a, tego, który działa w oparciu o zdjęcia z aparatu. To może nawet sobie troszkę poczytam. W każdym razie wydaje mi się, że w tej cenie to bardzo dobra, no, inwestycja to może nie, całkiem fajny, uroczy dodatek do mojej Nintendowej kolekcji. No dobra, to tak, to były rzeczy normalne. Teraz przechodzimy do rzeczy mniej normalnych i na pierwszy ogień weźmy sobie może konsolę Sega Dreamcast. Powiecie, no Michał, przecież ty miałeś Dreamcasta, Dreamcast to zresztą dosyć popularna konsola wśród kolekcjonerów, nagrałeś o Dreamcastie nie jeden film. Co nienormalnego jest w Dreamcast? Sprawiłem sobie Dreamcasta w specjalnej edycji Hello Kitty, który nie dość, że ma na sobie wizerunek diabelskiego kotka, którego jak wiadomo zaprojektował sam szatan, to jeszcze wykorzystuje najwspanialszy trend stylistyczny w elektronice z przełomu wieków, no tak, no i wtedy właśnie osiągnęliśmy szczyt jako ludzkość, czyli motywy półprzezroczystości, gdzie tam troszkę widać przez to bebechy. Piękny jest ten Dreamcast i mimo że używanie go nie będzie zbyt praktyczne, bo Dreamcast akurat wymaga przetwornicy napięcia do działania i domyślnie nie odpala też gier z Europy, no to chcę używać właśnie jego. Trochę pokombinuję, bo po prostu jest tak piękny. W zestawie był ten oto równie niesamowity kontroler, też z Hello Kitty. Potem dopiero się dowiedziałem, że tutaj powinno być też V M U, czyli ta karta pamięci z ekranikiem i niestety u mnie jej nie było. No ale ten Dreamcast na szczęście kosztował no, grosze, przynajmniej w stosunku do tego, ile takie zestawy kosztują w Europie.
I jest klawiatura, której niestety chyba nie da się podłączyć do kompa, ale też jest Hello Kitty. I no, takie mógłbym sobie zbudować Dreamcastowe stanowisko pracy. Nie mam pojęcia, dlaczego dodawali tutaj klawiaturę akurat i pewnie się zastanawiacie, dlaczego w ogóle Dreamcast miał edycję właśnie z Hello Kitty. Nie wiem, nie wiem, czy to po prostu Hello Kitty było aż tak popularne w Japonii. Była też tutaj płytka z Hello Kitty. To jest chyba jakiś zestaw minigierek. Tutaj widzę klona Tetrisa, jakieś coś. No, to nie wygląda na cokolwiek, co wykorzystywałoby moc Dreamcasta. Ta gra też nie ukazała się nigdy poza Japonią, z tego co wiem, więc dość nietypowy i oryginalny pomysł na wersję kolekcjonerską konsoli. Były też różowe, ale ten podoba mi się bardziej. No i co, chyba to jest moja nowa, najładniejsza konsola w całej kolekcji. Myślę, że Wam też się podoba. No i teraz największy zakup, dosłownie i w przenośni, może sam w sobie nie był jakiś super drogi, natomiast swoje waży i wysyłka tego z Japonii troszkę kosztowała. Od dawna czaiłem się na to, żeby kupić sobie konsolę Neo Geo C D i zrobić o niej retro tydzień. No i w końcu się udało, nie licząc podatków i kosztów wysyłki, a liczyć nie zamierzam, bo wtedy bym się zasmucił, ale to w pudełku kosztowało pięć i pół stówy, czyli też absurdalnie mało. No w sumie pewnie też zamknąłem się poniżej tysiąca, a mam tutaj konsolę, mam dwa pady, mam pudełko, mam wnętrze pudełka, więc super. Neo Geo C D jest najlepszą chyba w historii konsolą, która wyświetlała właściwie tylko grafikę dwuwymiarową i w tej grafice dwa D była absolutnie wspaniała. Niestety była też dość droga, choć i tak tańsza niż pierwsza konsola Neo Geo, która nie dość, że sama w sobie kosztowała dużo, to jeszcze działała na kartridże kosztujące po kilkaset dolarów ówcześnie. Tutaj ten nośnik C D zapewnił jej przynajmniej akceptowalne ceny gier. No i właśnie te gry muszę sobie jeszcze nakupować. Chociaż z tego co wiem, jakbym chciał, to mogę lecieć na piratach, bo ona odpalała też zwykłe nagrane płyty C D, gdyż w momencie jej premiery nikt nie przypuszczał, że ludzie tak po prostu będą mieli nagrywarki C D w domu. Wiecie, to wtedy miało taki sens, jak gdyby, nie wiem, we wczesnym średniowieczu ludzie sobie montowali y, kuloodporne szyby w oknach, żeby nikt im karabinem maszynowym ich nie, nie uszkodził. Konsola to rzeczywiście kawał kloca. Były dwie wersje, tak zwany front loader i top loader. Wizualnie podoba mi się bardziej ta druga, czyli front loader. Tam ten napęd działał tak samo jak chociażby w pierwszym modelu P S dwa. Była wysuwana tacka. Tutaj jest prostsza konstrukcja, która miała sprawić, że konsola będzie kosztowała mniej i będzie też mniej awaryjna. No i niestety była i po prostu zakup akurat tej wersji miał więcej sensu pod tym względem, że była większa pewność, że to po prostu będzie działało w tych czasach, teraz, po latach i że gdzieś się tam też nie uszkodzi w transporcie. O! Te pady od Neo Geo słyną z tego i podobne rozwiązanie było też w handheldzie Neo Geo Pocket Color, że mają takie niby analogii, ale są takie Arcade'owe klikadełka, które wydają dźwięki mogące doprowadzić fanów automatów do ekstazy w mniej niż osiem sekund. No i teraz naturalnym pytaniem jest, kiedy w takim razie retro tydzień z Neo Geo C D, a naturalną odpowiedzią jest nie wiem, bo wcześniej na pewno zrobię jeszcze Game Boya Color i iQue Player, czyli takie chińskie Nintendo sześćdziesiąt cztery, bo tam jestem już w miarę przygotowany, a do Neo Geo C D jeszcze zupełnie nie. No ale dobra, powiedzmy, że w tym roku. No i tyle było w mojej paczce z Zen Marketu, czyli chyba sporo dobroci. Myślę, że rzeczy, które też jakoś się tam przysłużą mojemu kanałowi i dzięki nim będzie Wam się fajnie oglądało, przynajmniej niektóre z moich filmów. Ale mam jeszcze trzy inne rzeczy. Po pierwsze, Kirby and the Forgotten Land Nintendo Switch dwa Edition plus Star Crossed Worlds. Kocham te tytuły ulepszonych wersji gier Nintendo na Switcha dwa. To był pierwszy Kirby w trzy D, który był świetny, był takim troszkę Mario Odyssey, ale bardziej dla dzieci, bardziej prostym i relaksującym. Podobał mi się niesłychanie, a ogólnie jakimś ogromnym fanem Kirby'ego nie jestem. Ta ulepszona wersja ma mm, trochę nowych poziomów, nieco lepszą grafikę i działa w sześćdziesięciu F P S-ach, a to, że oryginał był w trzydziestu, troszkę jednak przeszkadzało, więc jeżeli ktoś ma pierwsze podejście do tej gry, a myślę, że każdy powinien mieć w swoim czasie, to sprawdźcie ją właśnie w wersji na Switcha dwa. Ja póki co włączyłem raz, bo dostałem ją wczoraj. No i taki idealny relaks akurat po skończeniu Bananzy, a przed na przykład Silksongiem. Po drugie, to już nie jest relaks, ale kupiłem sobie, a te japońskie wydania zawsze mają takie obwoluty fajne, takie ć, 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 zdejmowane. Castlevania Advance Collection, czyli kolekcja Castlevania z Game Boy Advance, ale w wersji na Nintendo Switch. Super Deluxe Games to jest takie japońskie wydawnictwo, które robi limitowane edycje gier, które normalnie raczej nie dostają pudełek. Te wydania są dość tanie, bardzo ładnie wykonane, są w takich właśnie sztywnych kartonikach i mają całkiem spoko dodatki, bardzo przydatne, takie jak tutaj są mapy, co w Castlevaniach jest ważne, więc mamy mapy do każdej Castlevanii. Bardzo współczesny i pożądany w tych czasach produkt, czyli pocztówki, karta potwierdzająca autentyczność zestawu oraz soundtrack na C D. Dobra, w następnym odcinku pokazuję, jak słucham płyt. No i oczywiście sama Castlevania w wersji pudełkowej. Tutaj też widać miłość, bo i w środku pudełka jest coś fajnego i jest mikro instrukcja obsługi po japońsku, ale zawsze jak za starych, dobrych czasów. No i Castlevania na G B A to przeszedłem tylko jedną, więc tutaj myślę, że nie będzie lepszej okazji, żeby nadrobić. Mówię o tym w ten sposób, jakby to mi z nieba spadło, a ja to kupiłem. No ale kupiłem to właśnie dlatego, że ładne wydanie, dobre gry w bardzo spoko cenie i myślę, że zaprzyjaźnię się z tymi wydawnictwami Super Deluxe Games, bo to widziałem już więcej, ale to jest pierwsze, które kupiłem i jestem bardzo zajarany i niezwykle mi się podoba. No i ostatnią rzeczą, która trafiła do mojej kolekcji, jest kontroler oczywiście w GameCube'owym schemacie kolorów ośmiobit do Pro trzy Bluetooth Gamepad. Jego jeszcze nie ma w sprzedaży w polskich sklepach, pewnie niedługo będzie. No i Często mnie pytacie, jak mnie przekonać do zakupu czegoś. No to tutaj na moim Discordzie jeden z widzów zapytał: ej Michał, może byś to kupił i przetestował, bo w sumie fajne. I ja mu odpisałem: ty wiesz co, jakbym tak kupował wszystko, co proponują mi widzowie, bo oni by chcieli wiedzieć, czy to jest dobre, to nasze życie byłyby lepsze. Pewnie, że biorę. No i wziąłem. No i mam ten pad ośm bit do. On tutaj jest o tyle oryginalny, że ma wymienne przyciski, to znaczy jak mamy inne układy przycisków na P C i Nintendo, jest inny układ A, B, X, Y, tak tutaj można sobie te poszczególne przyciski po prostu o, wyjąć, bo są magnetyczne i zamienić. No i ogólnie wydaje się takim całkiem spoko padzikiem do gier retro i nie tylko. Ale jeśli mam być szczery, to jeszcze na nim nie grałem, ponieważ kończę testy, grając przedpremierowo w Cronos The New Dawn. Kończę testy wspaniałego kontrolera firmy Nacon, który bardzo przypadł mi do gustu i myślę, że też powinien dostać jakiś swój własny film, ale za parę dni wezmę się za ten. A te wspaniałe zakupy trafiły do mnie po części dzięki Mobile Vikings, czyli najlepszemu operatorowi komórkowemu, który zawsze płynie pod prąd, podobnie jak ja, i robi różne bardzo nietypowe rzeczy, ale ma świetną ofertę. W tej chwili w ofercie Storm jest sto dwadzieścia giga miesięcznie za siedemnaście pięćdziesiąt przez pierwszy miesiąc, a później za trzydzieści pięć złotych, a do tego mnóstwo gigabajtów Unii, S M S-y, M M S-y, rozmowy w pakiecie za te trzydzieści pięć złotych i nie trzeba podpisywać żadnej umowy, tylko wszystko schodzi z karty, wszystko nie, chyba że macie trzydzieści pięć złotych, ale kasa schodzi z karty co miesiąc, tak samo jak przy abonamentach typu Spotify i można w dowolnej chwili zrezygnować, ale nie będziecie chcieli. No, to wikingowie są tutaj i tutaj też są wikingowie i tutaj też jest wiking, bo ja jestem wikingiem. I dziękuję bardzo za wysłuchanie tej wspaniałej reklamy. Pamiętajcie o wikingach. Jeżeli chcecie kupić sobie jakieś bardziej standardowe gry, to zapraszam oczywiście do x kom. No i ten Zen Market. Niedługo zrobimy sobie wspólny film, ale link do rejestracji u nich z moim kodem działa chyba już teraz. No to dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.